Cześć, witam Was pięknie na moim kanale Sukces Piękna. Nazywam się Maja Meller i chciałam Wam dzisiaj zaprezentować męską metamorfozę. Pokażemy tutaj zmianę całkowitą fryzury, tak samo stylu, różne stylówki będziemy kombinować, jak i również będziemy dobierać kolorystycznie do typu urody. Pokażę Wam, jak kolory właśnie zgaszone, które idealnie pasują do naszego modela, będą przy lekkim stonowaniu włosów na lekko chłodniejszy kolor idealnie pasować również kolory bardzo żywe. Więc zapraszam Was. Tak jak mówiliśmy, będziemy chcieli lekko zatonować te włosy, czyli dokładnie schłodzić je bardziej, żeby właśnie te żywsze kolory bardziej pasowały. Nasz model ma naturalny kolor pomiędzy szóstką a siódemką. My będziemy chcieli zostać na tym samym poziomie, czyli między szóstką a siódemką, ale maksymalnie ten kolor schłodzimy, czyli już automatycznie będzie wyglądał na ciemniejszy i też dodatkowo doda nam takiej klasyki w urodzie, czyli podbije nam zdecydowanie niebieskie oczy i rozjaśni nam cerę.
No i tutaj chciałam Wam pokazać na modelu, jak zieleń różni się od zieleni. Tutaj mamy kolor cyraneczki. Tu Wam pokażę w różnych odcieniach, jaśniejszym, ciemniejszym. Jest to ogólnie zieleń, która ma bardzo dużo sobie pigmentu żółtego. Do właśnie takich typów urody ciepłych, jak jest Michał. Jeżeli mamy włosy właśnie w takim naturalnym poziomie, na poziomie siódmym, to idealnie pasuje, idealnie się z nim komponuje. Oczy pięknie, białko jest wydobyte, no i ogólnie cera jest też jaśniejsza. A zaraz zobaczycie na drugiej stylizacji, gdzie właśnie będzie żywy, mocny kolor zieleni. I tak jak widzimy, na następnej stylizacji mamy jadelitową zieleń, czyli mocną, intensywną. Nie będziemy za dużo opowiadać na temat tego koloru, bo tak jak widać, na pierwszy plan wychodzi koszulka, a gdzieś tam daleko jest Michał. Czyli nie jest to efekt pożądany. I teraz mamy już naszego modela, który ma zatonowane włosy na poziomie szóstym, schłodzony i automatycznie, tak jak widzimy, ten kolor już nie wychodzi na pierwszy plan, więc jest idealnie.
Podsumowując naszą metamorfozę, Michał, który w swojej gamie kolorystycznej ma bardzo dużo odcieni ciepłych i zgaszonych, po delikatnym stonowaniu włosów i brody na chłodniejszy odcień może rozszerzyć swoją kolorystykę o intensywniejsze, żywsze kolory w ubraniach. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. I pamiętajcie, nie musicie być idealni i tak jesteście fajni.